Rokrocznie w każdym mieście większym jest taki jak gdyby świąteczny bazar. A dlaczego odwiedzam taki bazar? Nie żeby robić zakupy, bo mnie zakupy nie interesują, ale żeby poznać producentów. Żeby poznać producentów z każdej branży w gruncie rzeczy produkcyjnej, przemysłowej, to znaczy konsumenckiej. Czy to są skóry, czy to są kurtki, czy to są buty, producenci butów. Ważne jest mieć kontakty, bo to często na takich wystawach nie wystawiają się dealerzy, a wystawiają się producenci. Fajną sprawą z tymi producentami jest, że po nawiązaniu kontaktów baza danych rośnie, poznaje się ludzi, poznaje się klientów, a gdy klient czy ze Stanów, czy z Chin, czy z Polski pyta, jest jak znalazł. Jest jak znalazł i nie tylko jednostronna produkcja, ale produkcja i wymiana handlowa obopólna. Czyli każdy sobie jakoś na tym zarabia. Każdy jakoś na tym zarabia. I fajnie jest też łączyć tego typu klientów, którzy mają podobne biznesy, czy to w Europie, czy to w Stanach. Teraz przy wyjściu mamy odzież. Bardzo fajna sprawa. Można naprawdę tanio kupić. <coughs> Tak tanio skóry można już kupić od $40. Ceny są imponujące i bardzo niskie. Producentów skór od groma, od liku. To są lokalni producenci, lokalni producenci skór, lokalni producenci skór, futer, futerek, piękna sprawa i futerka, a swetry, tak? 有名片吗？嗯，没有了吗？有工厂还是这衣服店？是你的衣服店还是工厂？
我们呢？
啊，服店。
衣服店。
名片没有了吗？Płaszcze damskie, futerka damskie, przedmieścia Suzhou. Suzhou w ogóle historycznie to było centrum odzieży, centrum jedwabiu, centrum odzieży na południowe Chiny. W Chinach jest chyba 3 albo 4 centra Zajmujące się produkcją jedwabiu. Centrum w Suzhou, pod Suzhou właściwie 40 km, rozwinęło się około 2000 lat temu. Potężny biznes, od tego się rozkręciło wiele branży odzieżowych, bielizna, rajstopy, płaszcze, wełny. A jakoś ludzie sami szli w tamtym kierunku i rozwijali biznes odzieżowy. Drugim takim centrum to jest chyba prawdopodobnie Guangdong, gdzie na południu od zawsze powstawały fabryki dla zachodu. Od zawsze były wszelkiego rodzaju szwalnie, nieszwalnie. A Suzhou, będąc na przedmieściach Szanghaju, myślę, przez to był popularny z odzieżą, że dostęp do kapitału. Patrzę na ceny, rzeczywiście bardzo fajne ceny. Nie, żeby moda mi się podobała, bo moda chińska jest trudna do strawienia, ale prawdopodobnie ceny. Chociaż kto wie, każdy znajdzie coś dla siebie, no nie? Gustów się nie ocenia. Ale proszę, i mają kopię Championa, kopię Under Armour, Jeepa. Nie sądzę, żeby to były prawdziwki. Każdy orze jak może. Futerka, kurteczki, sklepiki. Jest tego do wyboru, do koloru. Cienkie puchówki takie modne. 89 juanów, niecałe 10 dolarów. No i jedwabie wszelkiego rodzaju. Szarfy, nie szarfy, jedwabie, jedwabiki. A na miejscu tutaj robione. Część jest jedwab, część jest jedwabopodobna. Proszę, dla dzieci. Tych kurtek to od groma teraz wszędzie widuję. Wszyscy wyglądają tak samo. Czapki, uchatki dla emerytów. Proszę. Jakie kalesony z ocieplaniem? Na pośladki, na kolana. Cudowna sprawa. W Suzhou jest dosyć wilgotno i w Jiangsu. Dlatego w zimie ludzie tutaj się ubierają ciepło ubierać. Proszę. Jedwabna pościel. No. Kiedyś czytałem artykuł, że w samym Suzhou na obrzeżach jest 40 tysięcy fabryczek różnego rodzaju powiązanych z jedwabiem lub branżą odzieżową. Imponujące. Co daje to zatrudnienie? Export. Fajną sprawą jest, że oni mają od razu dojście do wszystkich najnowszych projektów designów z zachodu. Także to, co widzicie w markowych sklepach w Europie, w Stanach, natychmiast znajduje się na półkach chińskich, często bezmarkowo.
Lub z podrobionymi markami. O proszę, buciory też są. Kurczę, chodzą za mną buty, ale sobie chcę kupić niesamowicie tanie. 100 juanów za buty. Prawdopodobnie to są kopie jakiegoś designu amerykańskiego z innym logo. Fajnie to wygląda i nie są drogie, co jest na pewno atutem tego sklepu. A ja szukam dobrego miejsca, żeby sobie po prostu uszyć buty. Nie ma nic pięknego niż uszyć sobie buty. Wydarzyło mi się coś takiego, taka przyjemność 10 lat temu w Hongkongu. Uszyłem sobie 3 pary butów. Niesamowicie wygodne. Proszę, Nike, Adidasy za 89 juanów. I to takie fajne, bo ocieplane w gruncie rzeczy. Całkiem niezłe. Całe zestawy sportowe. Nie sądzę, żeby były to prawdziwki, o czym świadczą ceny. 10 dolarów za zestaw to jest naprawdę niedrogo. Nic tylko brać wagon tego. A często ludzie jeżdżą do Hongkongu, żeby sobie wyrywać jakieś specjalne ceny, jakieś specjalne deale, a wszystko to jest na miejscu. Każde miasto w gruncie rzeczy ma własne deale, własne produkty, własną jakąś branżę. Plecaki skórzane, skórzano podobne. Kopie LV, proszę bardzo, 100 juanów. Naprawdę fajniutka cena. I nawet to ładnie wygląda. Kiedyś chodziłem za plecakiem, ale udało mi się znaleźć parę fajnych plecaków. O proszę. Sweterki i to są takie, wyglądają jak kaszmirki. Bardzo to jest ładne. Koleżanka i rodzina koleżanki na wsi ma takich kaszmirków. Chyba mają ze 3-4 fabryczki na wsi koło siebie i robią. A tu są flisy takie bardzo fajniutkie, płaszczowate. Ładnie to wygląda. A praktycznie wybór, asortyment się powtarza. Co się nie powtarza, to ceny. O, z wielbłądów. Proszę bardzo, z wielbłąda. Tego typu ocieplane spodenki na zimę. Piękna sprawa. Pewno musi trzymać nieźle temperaturę i musi być ciepłe. Ja prawdę mówiąc nie mam żadnych potrzeb, bo zaopatruję się co 2-3 miesiące, pół roku. Albo uda mi się podróżować po Europie, albo jestem u siebie w domu w Stanach i zawsze sobie nadrabiam tam potrzeby związane z zakupami, czyli odzież, Produkty użytku codziennego, higieny. Raz, że są tańsze niż w Chinach, a może nawet nie o to chodzi, że są tańsze. Jakość po prostu o wiele lepsza. Jeśli się kupuje coś w detalu, to nie zawsze to jest wysokiej jakości. Natomiast w Stanach wszystko jest bardzo, bardzo wysokiej jakości. Bardzo dobrej jakości. Klient jest tam bardzo wybredny. Niska jakość, dziadostwo, niedoróbki. To tam nie schodziły w sklepach. Proszę. Następna kawa z Wietnamu. Kopilak. Płatki, cukierki, warzywa, serki. No i oczywiście nie obyłoby się bez czego? Bez wieprzowiny z południa. Ona jest taka bardzo słodka jak na mnie. Wieprzowina i wołowina. Ostatnio przestałem jeść mięso, więc mi już praktycznie nic nie wchodzi z mięs wszystkich. A sposób przyrządzania jest według mnie strasznie, strasznie słodko-słonawy. To jest połączony cukier, jest cukier i sól. Dodatkowo podczas procesu wędzenia oni nasączają to alkoholem. Suszone owoce, suszone warzywa, cukierki domowej roboty, a to nasiona wilczych jagód. Od najtańszej za 38 juanów za funt, za pół kilograma do 128. Wilcza jagoda, czyli goji, jest zaliczana do tak zwanych superfoods, czyli dodatków do diety, które wspomagają system immunologiczny, jak i również pomagają walczyć z wszelkiego rodzaju chorobami. Ja w zimie piję goji codziennie. Pomagają naprawdę dużo, gdyż są bardzo wygodne i smaczne w piciu, a przy okazji rozcieńczają krew, obniżają ciśnienie, wzmacniają odporność organizmu. Ryby, ryby suszone, ryby wędzone, trawa morska, ukwiały suszone, suszone krewetki, suszone małże, suszone mikro krewetki, tutaj chyba ze słodkiej wody, tak, to są ze słodkiej wody. Bardzo dobre w kuchni chińskiej, w gotowaniu. To cudownie dodają smaku i aromatu.
Znowu wilcze jagody. Tu już za 168. Za pół kilo. 108, 128. Właściwie ja nie rozpoznaję różnicy, jaka jest różnica między tym wszystkim. Ale podejrzewam, że chyba chodzi o jakość. No proszę bardzo. Tofu. Suszone tofu. Tofu wygląda jak chleb, ale to jest taka gąbka z tofu. Wędzone mięso na wagę. Pakowane wędzone mięso na wagę. Medycyna chińska. Wszelkiego rodzaju grzyby. Ciekawa sprawa, Chińczycy uwielbiają właśnie wszelkiego rodzaju suszone grzyby. Suszone grzyby, suszone dodatki do zup, do naparów. Szczególnie teraz zima nadchodzi, to w głębi jakieś kubopodobne grzybki. Chińczycy są wielkimi fanami tego typu rzeczy. O, proszę bardzo. Mamy mrożone i ryby, i mrożone krewetki, suszoną rybę, wędzoną rybę, wędzone ukwiały. No i oczywiście nie zabrakłoby wieprzowiny. Solony boczek, suszony boczek, nogi z... Co to jest? Wygląda jak nogi gęsi. Nogi gęsi, tak, zgadza się. To są nogi gęsi. Pyski świńskie? Pychotka. Codziennie rano jak wstaję, to pierwsze co jem, to jest pysk świński. Cudowne żarcie. I gęsi. Muszą być ceny bardzo dobre, skoro tak się biją. Boczek solony, wędzony, 20 juanów za funt, czyli 3 dolary za pół kilo. To rzeczywiście niedrogo. Grzybki, dodatki do zupów, naparów, suszony bambus, solony bambus, cukier w kryształach robiony, parsymony, to tak wygląda jak pomidor, tylko że jest słodziutkie. Suszone jest przepyszne w smaku, bardzo pożywne. Włoskie orzechy, czarne rodzynki, złote rodzynki, wędzony boczek. Kurczę, jeszcze jak kiedyś jadłem mięso, to ten czerwony, ten wędzony boczek mi tak wchodził. Przepychotka. No i słodka kiełbasa. Kiełbasa robi w dosyć ciekawy sposób. Moja teściowa robi co roku w zimie 20 kilo. Dotychczas ja również robiłem sobie kiełbasę, ale jakoś ostatnio przestałem jeść mięso. Przestało mi wchodzić mięso. O, morwy. To właśnie morwy. 48 za pół kilo. Ostatnio przestałem jeść mięso, lepiej się czuję. Samo z siebie spadło, nie wiem skąd, 7 kilo. Schudłem.
Proszę, w cukrze mandarynki. Przepyszne te suszone owoce są. Ja również je uwielbiam na zagrychę. I daktyle. Daktyle i orzechy chińskie. Tych daktyli w Europie nie ma. Są bardzo dobre na robienie sobie herbaty, naparów. Niedrogie. Rodzynki również niedrogie. Za kilo 50 juanów, 35 juanów. Ceny są bardzo przystępne, szczególnie rodzynek. O wiele taniej niż w sklepie, niż w supermarketach. No i wędzone, suszone winogrona. Suszone warzywa, suszone owoce i warzywa są bardzo fajne do śniadania, elegancko wchodzą. Czy to do chrupków śniadaniowych. I nawet jadłodalnia się znalazła. Proszę bardzo. Zupka w kubełkach. Bardzo fajnie, bardzo wygodnie. Cenę się skanuje. Tutaj 10 juanów. No tu tak bardzo szybciutko jest makaron rozgrzewany w zupie, wrzuca warzywka. Widzicie? Właśnie tak płaci się. Klik i już zapłacona. Zamówiła, zapłaciła telefonem, pokazuje dowód zapłaty, co chce odebrać. 10 juanów za taką zupkę pożywną z makaronem. Jakiś tam napój. Bułeczki na parze. Jestem fanem tych bułeczek na parze, są przecudowne. Kulki rybne do makaronów. Pani płaci, cyk, zapłaciła, potwierdza wpłatę, pyta się, ile pieniędzy ma zapłacić, wbija cenę, zostało zapłacone, wpisuje swoje hasło i pozamiatane. I następnie pokazuje, że zapłaciła. O, widzisz, zapłaciła i już dostaje miseczkę z ryżem. Płatność telefoniczna przy pomocy kodów QR czy kodów kreskowych niesamowicie ułatwia biznes. Niesamowicie ułatwia przepływ pieniądza. Szybkość, z jaką się dokonuje transakcji. Sprzedaje, kupuje, pozyskuje klienta, odbywa się w oszałamiającym tempie. Co jest fajną sprawą, bo praktycznie realizuje się profit, dochód na miejscu. Ryby prosto z morza, Mrożone, świeże, susz. Kurczę, dużo tego jest. Chyba przyjadę jutro. A wszelkiego rodzaju odmiany ciastek sezamowych. Żółty sezam, czarny sezam, gruby sezam, mały sezam, orzeszki, małe orzeszki, duże orzeszki, orzeszki mieszane z sezamem, orzeszki bez sezamu, kukurydza, słodka kukurydza, słona kukurydza, millet, to jest takie jakieś, coś takiego jak, o proszę bardzo, tam na elegancko cukier od razu na miejscu robi. A tu co mamy? A, czerwone, fioletowe, różowe, daktyle, ziemniaki, żółte, czerwone, w cukrze robionym, na miejscu ma parnik. W którymś tam odcinku pokazywałem. To jest popularna forma jedzenia. Piec jest za nami, naprawiany. A tutaj na miejscu, proszę, suszone, krojone. I za 2 juany, proszę bardzo, za 2 juany 2. Pychotka na lunch. Nawet się dentysta znalazł. Na miejscu można zęby zrobić, jak ktoś ma ochotę. Bardzo szybko. My Dental to jest sieć z Singapuru. Są bardzo szybcy. Nie są tani, ale są bardzo szybcy. Na przykład korony zaczynają się już od 100 dolarów. Implanty od 500 dolarów. A tutaj co mamy? Tutaj reklama i sprzedaż garczków, oleje. A z czego jest to olej? Nie z oliwek chyba. Sezamowy. Sezamowy olej. Piękności. Znowu bambus suszony, bambus solony. Suzhou i Jiangsu są stolicą bambusa. Wiele przypraw się robi z bambusa. Suszy się go, gotuje się, robi się sałatki, robi się wszelkiego rodzaju słodycze, dodatki do makaronów, dodatki do zup, dodatki do nadzień. Już nie wspomnę o innych aspektach bambusa, jak pieluchy, odzież, wykładziny, wszelkiego rodzaju podkładki na meble. Proszę. Włoskie orzechy, a właściwie chińskie. Nawet nie wiedziałem, że jest tyle różnych rodzajów. Różne rodzaje, różne ceny i różne smaki. Piękności. Lokalne ciastka z Jiangsu. Robione z dodatkiem sezamu, oleju sezamowego.
Wow! Chińczycy to jednak lubią żarcie. Jedzenie to jest esencja życia w Chinach. Nie dziwię się, sam zresztą lubię jeść chińskie jedzenie. Jest smakowite, apetyczne, traci się wagę. To jest bardzo ciekawa rzecz. Mój lekarz doradził, żeby to jeść dużo. To są takie jak gdyby takie małe huby w formie suszonej, w formie już namoczonej, ugotowanej. Zawierają statyny, obniżają cholesterol i ciśnienie z automatu. To jest tutaj standardowa dieta chińska. Tego jest tutaj od groma. Miód. Proszę, miód mamy. 28 juanów za miód. Piękny. I wcale nie jest taki drogi ten miód. Nie znam firmy, więc nie będę kupował. Używam miodu do herbaty, ale jest niedrogi. Za pół kilo 28 juanów, jakieś 5 dolarów. Niska cena. Wracając do tego warzywa, do tych grzybów, one obniżają właśnie ciśnienie i obniżają również zawartość cholesterolu. Doszliśmy do suszonego mięsa, ale mi się w głowie już kręci.
就是我们进来，如果是我们进来那个门，如果算南门的 话，我们西北角上。
Smażone jedwabniki albo chrupki wyglądające jak jedwabniki. Chrupki czy jedwabniki? Wygląda jak jedwabnik, ale to chyba chrupki są. Tak, tak, ze zboża. Kurczę, wygląda jak jedwabnik.
名字有一个叫什么？
Nawet spróbuję, jak to smakuje. Pychota. Lekko słone, lekko słodkie. Super do jedzenia. Muszę przyznać, że biją amerykańskie na głowę. Z warzywami, na słodko, na słono, na ostro. Interesujące. Takich pomarańczy jeszcze nie widziałem. Płatki śniadaniowe. Płatki śniadaniowe. Wszelkiego rodzaju oparte na medycynie ludowej. Skóra wieprzowa smażona. Bardzo dobry snack, przyznam. Przepiękne to mięso, aż się oczy śmieją. Pachnie przecudownie. A ta wędzona wieprzowina jest cudowna. Nie dość, że ma wygląd, to jeszcze i smak.
I chyba byłoby na tyle. Porobię jeszcze tylko troszeczkę zdjęć, żeby wstawić na bloga. Zdjęcia to jest jednak fajna sprawa. Film to się ogląda przypadkowo, a do zdjęć zawsze przyjemnie jest wrócić. Zdjęcia są zawsze łatwiejsze do odtworzenia niż blog i szybsze. To właściwie tyle na dzisiaj. I dziękuję i do usłyszenia.